Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that jive jack, put it in pocket like it.
Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w ostatnich meczach fazy grupowej e, Fantasy Collection. Dzisiaj ze mną jest N tjxiom.
Cześć, witajcie, siemanko.
E, no i N tjxiom gra o honor, a ja o wyjście z grupy. Zrobiło się dosyć ciekawie, bo i Dev, i e, Wojciech. E, natomiast e, ja mam ich siedem, a N tjxiom jeden.
Ja mam aż jeden punkt, więc to jest, to jest dobry, to jest dobry dorobek punktowy.
Ty, ty masz tutaj osiemdziesiąt osiem silver, what?
No, ale z Silvą ponoć się średnio strasznie gra i w sumie to się zgadza, bo mi się z Silvą grało tak, no tak bez szału, szczerze powiem.
Kurde, dobry masz ten skład, no powiem ci.
No ale skład Hiszpanii jest, jest jednym z lepszych. Ten drugi, który, którym mam zamiar z tobą grać, to jest troszeczkę, no troszeczkę słabszy.
No zobacz, jaki ja mam skład, no.
Trosz, troszeczkę bardzo słabszy.
Nie, naj, nie najlepszy. Gram składem rosyjskim, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to na kanale mam to. No i co, lecimy. Smolnikow, mój najlepszy zawodnik, tak. Okej. Jest mój demon szybkości na prawej stronie, takie!
Nie!
Nie, słupek, come on!
O, Boże, słupek!
Brązak, oni są tacy dobrzy czasami. Ale ładnie wbiegł, skubany.
Ja się postaram, naprawdę, obiecuję. Ej, co ten? On się urywa ci strasznie.
No raczej, patrz jaki drybler.
Mirach, Mira... Kurde, bo to jest z Rusek, to jak się go czyta?
Patrz! Jest dobry!
Nie!
Nie! Dobi!
Nie!
Come on!
No wybij tu ktoś!
Ja pierdzielę, co ten brązak z tobą robi? <laughs>
No z Hiszpanii było trudno w ogóle nie trafić czegoś dobrego.
O nie! A, biegnij!
No dur...
Dobrze.
Aj, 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 aj.
Dobry, dobry, daleki wyrzut. To mi się podobało.
No, no, no! Jest! Tak jest! jeden do zera! <laughs> No nie ukrywam, wykorzystałem twój błąd i to taki...
Wiesz, bo myślałem, że daleko chłopak wyrzuci, a on nie potrafił, bo tam mój zawodnik stał, no a on rzucił jak... Nie, ziemniakiem bym dalej rzucił, no.
No, a Kapel, no dobra, lewy, lewy pomocnik, dwudziesta siódma minuta, wygrywam, to jest nie, niespotykane, rzekłbym, jak na razie w tej serii.
Ach, fuck, jeszcze zawodnikiem.
O cholera, co ta obrona zrobiła?
Kokorin! Come on!
Ale stary, obrona trochę dostała raka, tak, tak.
Rozjechała się.
Może być niebezpieczny.
Oni są agresywni. Tak teraz?
Orzesz, cholera jasna, to jest gol. To jest gol, tak jest.
Tak jest! Come on!
O to, powiem ci, że i, i, i twój, i mój strzał to po fantastycznym wybiciu bramkarza, znaczy wyrzucie.
Oh. To byłem... No tak, znowu, nie? Znaczy chociaż tutaj agresywny odbiór, jak Ruscy. Po zero siedem. No nie, teraz mi przerywa. Ale szybko to minęło jakoś, kurde.
No. No a to pierwsza połowa to zacząłeś mi... Ja się stary boję twoich główek, bo ty cały czas wrzucasz na nich i w końcu to siadnie.
No siadnie, siadnie, ty masz tego Aduriza, także może by jedna główka jego się zrewanżować. No ale dobra, lecimy z drugą połową. No nie uznałbym ten wynik za zły, jeżeli tak by się zakończyło.
No, ja mogę, mogę lekko polemizować z tym stwierdzeniem. Chociaż zawsze punkt więcej dla mnie to spoko, nie? Ładniej to wygląda.
Ale...
Nie, nie, nie!
Nie no, please, taka klepa, taka akcja!
Jest Casillas, kurde!
No nie, ten...
Koronkowa akcja drużyny rosyjskiej, sterowanej przez Adriana Kamińskiego.
Z burmistrzem na czele.
No nie, jak Kokorin dwójeczkę strzeli, to mi już będzie smutno.
O Jezus Maria!
Ale to leciało! Boże!
No petarda taka, że... Nie.
Ej, ci twoi Ruscy tutaj no, robią robotę.
No robią, ale no widzisz. No, dobre.
No, nie, nie, moi za to nie robią. Przynajmniej nie ci, którzy mieli robić.
Faul karny.
Ej, co jest?
Nie. <laughs> Już myślałeś.
Ty mi już stary serce stanęło.
A to... <laughs> Nie, o my g. Fuck. No stary, niemożliwe to jest, ja ci takie...
Tak jest! Kurde, tak jest! Nareszcie Aduriz się odpalił. Cały czas na niego narzekałem, że go przepychają, robią co chcą i w końcu udało się. sześćdziesiąta ósma minuta, Aduriz. No powiem ci, że wykorzystałem twój błąd niewątpliwie, bo w sumie chociaż nasze przyjęcia to są same błędy. No ale ja się cieszę.
Fuck.
Żyjesz tam?
O my g. No, no.
No o, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 to jest dwa!
Nie, no come on!
Co?
Tak!
Nie!
Tak! O my g.
Nie!
A kto to wywalczył ten brązak? Tak jest! O my g. No wjechał, dobrze, brawo.
Albiol, ty jesteś jakiś stary spóźniony w rozwoju.
Uh, Ignaszewicz, please.
Ja mu klikam kwadrat, a ten najpierw sobie pomyśli, co ma zrobić, a zanim informacja przyjdzie do mózgu, to w prawo! Tak jest!
Nie!
Tak jest!
Come on! Fuck! What the...
Tak jest!
No! Come on!
Co znowu? No nie, nie, nie! Nie, bo ja już się obrażę. Okej.
Co? <laughs> Okej.
Stary, ja się śmieję z twojego śmiechu, to jest coś pięknego. I...
Come on, jeszcze jedna akcja!
Kończyć to, kończyć to, panie sędzio, pan to kończy, tak jest!
Ja pierdzielę, nie? O kurwa, bym sobie w telefon zajebał.
Tak jest, dobra, Hiszpania się opłaciła.
Stary, nawet nie chcę zaglądać w statystyki meczu, nie?
No ale jak ci strzelali, stary, z dwóch metrów na, poza stadion, no to co ty się dziwisz? Celność strzałów też się liczy.
O mas. Kończymy ten odcinek. Rewanż u NEXIOMa. Biorę tam Portugalię, ale... <laughs> Jeszcze karnego przez...
Ja, ja gram Belgią, jakby co, to zapraszam.
Zapraszam do NEXIOMa. Trzymajcie się. Na razie.
Na razie, cześć.